Dobra, ponowne moje oświadczenie do władz, do polityków, bo jak wy to sobie wyobrażacie? Jestem osobą 100 razy bardziej świadomą od was. W głębszych zagadnieniach niż jakieś takie typowe gierki. Ja po prostu się zgrywam na takiego nieudacznika. <laughs> A tak naprawdę to jadę do tej Polski i no czas po prostu sobie powyjaśnię sprawy wszystkie i oczywiście wszelkie fundusze na moje wszelkie czynniki wytwórcze no adekwatne, co po prostu muszą być po prostu pieniądze adekwatne co do możliwości i sposobności każdego obywatela. I no, także może mi uda się jakoś tak opanować ten brak szacunku do was. Także.